Here we go.
Witam serdecznie w taki trochę nietypowy sposób, ale nadszedł dzisiaj ten dzień, na który czekaliście już od pierwszych dni roku szkolnego. Roku szkolnego, jak się okazało, tak innego od dotychczasowych. Jestem przekonany, że był on wyzwaniem dla nas wszystkich, dla nauczycieli, dla uczniów, dla rodziców. Sytuacja wymusiła na nas zmianę dotychczasowego sposobu uczenia i wychowania. W dodatku stało się to niemal z dnia na dzień i dlatego bardzo się cieszę, że udało nam się dokończyć ten rok szkolny 2019-2020 i sprostaliśmy wyzwaniu, jakie przyniosły nam obecne czasy. Względy bezpieczeństwa i troska o wasze zdrowie i życie, co zauważyliście zapewne odwiedzając ostatnio szkołę, wymusiły na nas to, że nie możemy się spotkać dzisiaj tak jak zawsze na podniosłej akademii z okazji zakończenia roku szkolnego w hali sportowej naszej szkoły. Dlatego pozwólcie, że zakończę ten rok tak, w taki właśnie sposób zdalnie. Na zakończenie, na podsumowanie chciałbym podziękować Wam za trud, wysiłek i zaangażowanie w zgłębianiu tajników wiedzy i w zdobywaniu nowych umiejętności, w rozwijaniu swoich zdolności i talentów. Gratuluję wyników w nauce, wysokich średnich, zwycięstw w wielu konkursach, zawodach sportowych, występów wokalnych, tanecznych, organizacji wystaw plastycznych, angażowania się w pracę na rzecz szkoły i innych instytucji oraz tego, co jest bardzo ważne, a więc angażowania się w pomoc koleżeńską. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierali pracę naszej szkoły. Dziękuję pani wicedyrektor i panu kierownikowi szkolenia praktycznego za organizację pracy szkoły w tym niełatwym przecież czasie. Dziękuję wszystkim nauczycielom za wkład w rozwój wiedzy i umiejętności oraz kompetencji i kształtowania postaw naszych uczniów. Ogromne podziękowania dla wychowawców klas za trud włożony w zdalne motywowanie do nauki swoich wychowanków. Wysoka średnia ocen szkoły świadczy, że włożyli w to całe serce. Dziękuję administracji i obsłudze za ich zaangażowanie w pracę na rzecz szkoły. Bardzo dziękuję za wsparcie w działania naszej szkoły Radzie Rodziców i wszystkim rodzicom, którzy angażowali się w pomoc swoim dzieciom w nauce zdalnej i wspierali szkołę w nowej dla nas wszystkich przecież sytuacji. Moi drodzy, rozstajemy się dzisiaj z klasą trzecią MRW i zapamiętujemy, mam nadzieję, tylko ciepłe i miłe wspomnienia, a żegnamy się w głębokim przeświadczeniu, że wychowaliśmy porządnych ludzi, wrażliwych, otwartych na świat, a przede wszystkim fachowców i profesjonalistów w niełatwej przecież branży, z których jesteśmy i będziemy dumni. Życzę Wam słonecznych, wspaniałych wakacji. Odpoczywajcie, a we wrześniu wróćcie. Mam nadzieję, że normalnie, osobiście, nie zdalnie, bo szkoła bez uczniów jest taka pusta, taka cicha, nienaturalna. Życzę Wam dużo zdrowia, Wam i Waszym bliskim. Do widzenia.
Cześć! W imieniu samorządu uczniowskiego chciałabym podziękować Wam, uczniom, za to, że byliście w ten ostatni rok, który był niestety trudny. I życzyć Wam miłych, radosnych i bezpiecznych wakacji, abyśmy mogli od nowa zobaczyć się we wrześniu.